Miejsce numer 10. Mirosław Ferić. Urodził się 17 czerwca 1915 roku w Travniku na terenie Austro-Węgier w rodzinie chorwacko-polskiej. Po śmierci ojca jego matka przeniosła się z synem do Polski, która stała się jego nową ojczyzną. Od młodych lat wykazywał zainteresowanie lotnictwem, co doprowadziło go do wstąpienia do elitarnej Szkoły Podchorążych Lotnictwa w Dęblinie, znanej jako Szkoła Orląt. Ukończył ją w 1938 roku, po czym został przydzielony do 111 Eskadry Myśliwskiej wchodzącej w skład Warszawskiej Brygady Pościgowej. Szybko dał się poznać jako niezwykle utalentowany i odważny pilot. Podczas kampanii wrześniowej 1939 roku brał udział w walkach powietrznych z przeważającymi siłami niemieckiej Luftwaffe. Udało mu się wówczas zestrzelić jeden samolot wroga, jakim był rozpoznawczy Henschel 126.